I P N pięćdziesiąt milionów do tyłu, likwidacja historii i teraźniejszości, likwidacja wszystkiego, co związane jest z historią najnowszą. Nie Bóg stworzył przeszłość i śmierć i cierpienia, lecz ów, co prawa rwie, więc nieznośne mu dnie, więc czując złe, chciał odepchnąć wspomnienia. Wiecie kto to? Norwid. Wiecie do kogo? Do was. Wstydzicie się swojej przeszłości, wstydzicie się przeszłości swoich przodków, swoich poprzedników politycznych, wstydzicie się swoich resortowych ojców i dziadków i dlatego chcecie zniszczyć I P N, dlatego chcecie zniszczyć historię i teraźniejszość, dlatego nie chcecie finansować historii najnowszej i nauczania tego w szkołach. Taka jest prawda o waszych działaniach w tym budżecie, jeśli chodzi o ten aspekt właśnie tego budżetu. Padło tu wiele ciekawych słów, szanowni państwo. Zacznę jednak od tego, co jest dzisiaj absolutnie najważniejsze. Jeszcze raz powtórzę. Pan marszałek Hołownia mówił tu o kilkunastu przypadkach, kiedy Sejm nie obradował w pełnym składzie. Owszem, kiedy ktoś sam dobrowolnie wybiera inną funkcję, na przykład europarlamentarzysty, czy na przykład członka zarządu takiego czy innego banku i rezygnuje sam z mandatu, a ktoś w kolejce czeka na jego objęcie, to jest naturalna rzecz zgodna z prawem. Ale jeśli ktoś bezprawnie blokuje możliwość wykonywania mandatu poselskiego przez posłów, przez posłów, którzy ten mandat mają, co potwierdza Sąd Najwyższy Rzeczypospolitej Polskiej, łamie, gwałci Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej i będzie to miało wpływ na legalność tego budżetu. Mówiliście państwo o sali kolumnowej, wypominaliście państwo akurat też nie temu marszałkowi, bo wtedy marszałkiem był pan Marek Kuchciński, salę kolumnową. Dlaczego na sali kolumnowej uchwalano budżet? Wiecie państwo dlaczego? Bo państwo, nie tak jak my, kulturalnie i zgodnie z prawem, blokowaliście to miejsce, siedzieliście tutaj jak pajace również Boże Narodzenie i blokowaliście Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Myślicie, że ludzie nie pamiętają waszych ciamajdanów? To była wasza wina. To była wasza wina, ta sala kolumnowa, nie nasza. Pan poseł, zdaje się, Trela kazał nam sięgnąć do przepisów Konstytucji, które mówią, że osoby skazane prawomocnym wyrokiem sądu nie mogą sprawować mandatu. Panie pośle, niech pan sięgnie do Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł sto trzydziesty dziewiąty, artykuł sto czterdziesty czwarty, prawo łaski. I niech pan zapyta, wszystko jedno jakiego studenta prawa, nawet na pierwszym roku, to panu powie, że prawo łaski powoduje również zatarcie skazania. To są ludzie, którzy nie są prawomocnie skazani, to są ludzie, wobec których zakończono postępowanie, umorzono postępowanie w wyniku prawa łaski zastosowanego przez pana prezydenta Andrzeja Dudę w dwa tysiące piętnastym roku i mają pełne prawo tu zasiadać i wykonywać swój mandat poselski i tego żądamy, tego żądamy. Pan poseł Trela, już przechodzę teraz do budżetu, mówił również, że podnieśliście ten, tę subwencję oświatową do kwoty osiemdziesiąt osiem miliardów złotych. Proszę państwa, W roku, w roku dwa tysiące piętnastym subwencja oświatowa wynosiła czterdzieści miliardów złotych. Myśmy ją podnieśli do sześćdziesięciu czterech miliardów w zeszłym roku i w naszym projekcie ustawy budżetowej podnieśliśmy znów o rekordowe dwanaście miliardów sto trzydzieści milionów złotych tę subwencję oświatową do poziomu siedemdziesiąt sześć miliardów. Myśmy tę subwencję zwiększyli z czterdziestu do siedemdziesięciu sześciu. Wyście dołożyli tylko dwanaście i to jeszcze z czego? No z deficytu budżetowego. Mówili, że deficyt jest absolutnie skandaliczny, a podnieśli o kolejne dwadzieścia miliardów złotych. Nie chwalcie się tym. Podwyżki dla nauczycieli, które myśmy y, zastosowali od dwa tysiące piętnastego roku, wynosiły siedemdziesiąt sześć procent dla najmniej zarabiających i pięćdziesiąt procent dla najlepiej zarabiających. Wy przez cztery lata poprzednie robiliście zero, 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 zero. Była tu ta pani minister, która to właśnie o zero podnosiła te, te, te wynagrodzenia. Gdybyście wtedy podnosili, inaczej by dzisiaj to wyglądało. W tym budżecie, który przygotowaliśmy, myśmy zwiększali wynagrodzenia o dwadzieścia procent odpowiednio dla najmniej zarabiających i dwanaście i trzy dziesiąte procent dla najlepiej zarabiających, co by oznaczało, że sto procent podnieśliśmy wynagrodzenia dla najmniej zarabiających, a wy dorzucacie dwanaście procent i się chwalicie. No odrobinę rzeczywiście y, zastanowienia się nad tym, co mówicie. Mówicie, szkoła czarnkowa się skończyła. Która? Ta, w której expose premiera Tuska było transmitowane na żywo, co w mediach społecznościowych pokazywano. W szkołach w Polsce, w Warszawie, w innych miastach, na żywo w szkole transmitowali na lekcjach młodzieży expose Donalda Tuska. To jest skrajne upolitycznienie szkoły. To wy upolityczniacie szkołę, to wy ją ideologizujecie i trzeba jej teraz chronić rzeczywiście, pomóc nauczycielom, bo nauczyciele się na to nie zgadzają. Proszę Państwa, przez te lata naszych rządów miały miejsce gigantyczne inwestycje samorządowe. I nie chodzi tylko o drogi. Polska wieś, polski powiat, polskie miasta, miasteczka wyglądają cudownie po tych ośmiu latach naszych rządów. Ale wyglądają również dlatego cudownie, że potężne środki finansowe poszły na edukację, na inwestycje oświatowe. piętnaście miliardów złotych zainwestowaliśmy w to przy waszych raptem niecałych trzech miliardach. Pięciokrotnie więcej. Pięciokrotnie więcej zainwestowaliśmy w nowoczesne szkoły, w nowoczesne sale sportowe, w nowoczesne pracownie, w laboratoria przyszłości, w cyfryzację szkoły, w informatyzację szkoły. Wyście nie mieli o tym pojęcia, jak to w ogóle zrobić, bo na to pieniędzy nie mieliście. Pieniędzy nie mieliście, bo mafie vatowskie to zżerały. Kilka przykładów. Lublin, sześćdziesiąt cztery miliony złotych. Jest pan poseł Krawczyk. sześćdziesiąt cztery miliony złotych przekazaliśmy wiosną tego poprzedniego roku na nowoczesną szkołę specjalną, bo trzymaliście te dzieci w skrajnie podłych warunkach. Matki przychodziły do nas, do biur poselskich i prosiły, że miasto nie jest w stanie wyasygnować środków. Ma na wszystko inne, tylko nie na dzieci z niepełnosprawnościami. sześćdziesiąt cztery miliony złotych. Dyrektor oświaty, dyrektor Wydziału Oświaty w Lublinie, pani Ewa Długiewicz-Sprawka mówiła, że w życiu takiej inwestycji w oświatę w Lublinie nie było jak te rządowe do samorządu lubelskiego. Wiele innych inwestycji. Szkoła specjalna w, Ko- w Kozienicach, sale sportowe, cztery sale sportowe w malutkich szkołach w gminie Poniatowa, to są tylko przykłady. piętnaście miliardów złotych. Mówiliście tutaj, proszę państwa, że macie znakomity program.
sto sześćdziesiąt milionów złotych na akademiki. No brawo. Proszę państwa, rzeczywiście jest za co dziękować. To jest potężna kwota, sto sześćdziesiąt milionów złotych. Jesteście bezczelni. Po prostu bezczelni. Tylko jesienią, późną jesienią ubiegłego roku rząd Prawa i Sprawiedliwości Mateusza Morawieckiego przekazał do polskich uczelni na rozmaite inwestycje, także w akademiki, wiecie ile? Miliard sześćset sześćdziesiąt siedem milionów. Miliard sześćset sześćdziesiąt siedem milionów. Przy, przy dziesięć razy więcej. Tylko uwaga, co się stało z tym miliardem sześćset sześćdziesiąt siedem milionów? Otóż, szanowni państwo, jedna z pierwszych decyzji pana premiera Tuska po objęciu władzy trzynastego grudnia jest następująca. Zablokował trzydzieści milionów złotych na Akademię Nauk Stosowanych w Raciborzu, trzydzieści milionów złotych na Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach, trzydzieści milionów złotych na A W F w Katowicach, dwieście dwadzieścia milionów złotych na Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie, sto dziewięćdziesiąt milionów na Uniwersytet Warszawski, dwieście milionów na Politechnikę Poznańską, dwadzieścia milionów na Uniwersytet Pomorski, dwadzieścia pięć milionów na Akademię Zamojską, siedemdziesiąt milionów na Politechnikę Opolską, trzydzieści milionów na Uniwersytet Jagielloński, trzydzieści milionów na Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie, trzydzieści milionów na Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie, trzysta dziewięćdziesiąt milionów na Politechnikę Wrocławską, dwadzieścia pięć milionów na Akademię Piotrkowską. Zablokował miliard sześćset milionów, a dał sto sześćdziesiąt na akademiki. No brawo. Polska się cieszy. Wyjaśnijcie to. Rektorowi A G H, rektorowi U W, rektorowi Politechniki Poznańskiej, rektorowi Politechniki Wrocławskiej. Co wy do tych uczelni macie, że zablokowaliście ich tak gigantyczne pieniądze w grudniu ubiegłego roku, miesiąc temu? Spryciarze. Zabrali miliard sześćset, dają sto sześćdziesiąt milionów złotych. Tak wygląda wasz budżet. To jest budżet, który psujecie. Nasz projekt, przygotowany do końca września, rzeczywiście miał podstawy prawne i rzeczywiście miał podstawy makroekonomiczne i ekonomiczne. Nasz budżet miał dużo mniejszy deficyt. Każdy jeden może zaciągnąć kredyt, wszystko jedno gdzie, żeby tylko sfinansować coś więcej. Tylko efekt tego będzie taki, że zaciągacie potężne zobowiązania, będziecie je spłacać. Przy zamieszaniu, które robicie w kraju, przy pogwałceniu konstytucji, przy pogwałceniu wszystkich zasad prawnych, przy pogwałceniu wszelkich reguł rządzących również postępowaniami sądowymi, rzeczywiście te obligacje, które będziecie musieli wykupować, będą dużo droższe i za to wszystko zapłacą Polacy. I co będzie? I będzie likwidacja, będzie redukcja świadczeń socjalnych, będzie ciężko o te emerytury, o których mówi pan Michał Wójcik, i będziecie rzeczywiście pokazywać Polakom, jak nieudolnie rządzicie. I ostatnia rzecz, proszę państwa, najważniejsza w moim przekonaniu. Mówiliście tu wielokrotnie o in vitro. Pani Dorota Marek mówiła, że in vitro w powiecie przyczyni się do tego, że będzie większa dzietność.
Drogie panie z tej strony, która z was nie była na tak zwanych strajkach niektórych kobiet przynoszących wstyd wielu innym kobietom? Która nie była? Wszystkie byłyście. Widziałyście, panie, na tych strajkach, kiedy pluliście na mundur y, polskiego policjanta, kiedy wulgaryzmami epatowaliście na ulicach, widziałyście młode dziewczyny z napisami pier nie rodzę? Widziałyście? Widziałyście te transparenty z wulgaryzmami, że nie będą rodzić? Z in vitro też się rodzić. Najpierw weźcie się za porządną edukację prospołeczną polskiej młodzieży. Nie psujcie polskiej młodzieży, a będzie zdecydowanie lepiej. Dziękuję bardzo.